Ewa Farna popłakała się na wizji. To ją wzruszyło. Ewa Farna i Agnieszka Holland były gościniami w programie Kuby Wojewódzkiego. Podczas odcinka nie brakowało trudnych tematów, a u wokalistki pojawiły się nawet łzy. Trzydzieścilatkę do płaczu doprowadziła jedna z wypowiedzi reżyserki Zielonej Granicy. Ewa Farna to popularna wokalistka polsko-czeska, która wydała już jedenaście albumów studyjnych. Prywatnie związana jest z Martinem Hobetem. Para pobrała się dwudziestego drugiego września dwa tysiące siedemnastego roku. Zaledwie dwa lata później na świecie pojawiło się ich pierwsze dziecko Artur, a w dwa tysiące dwudziestego drugiego roku piosenkarka urodziła córeczkę Ellę. Artystka cieszy się ogromną popularnością w mediach społecznościowych. Jej profil na Instagramie obserwuje ponad sześćset siedemdziesiąt osiem tysięcy fanów. Ostatnio wokalistka wzięła udział w najnowszym odcinku programu Kuby Wojewódzkiego. Obok niej na kanapie zasiadła Agnieszka Holland. Ewa Farna nie kryła łez. To wszystko przez Agnieszkę Holland. Kuba Wojewódzki podczas programu poruszył temat Zielonej Granicy. Od kilku dni film jest na językach niemal wszystkich. Agnieszka Holland stwierdziła, że film w żadnym stopniu nie jest antypolski. Żeby było jasne, bo zarzucają mi antypolskość i to, że to jest antypolski film. Nie, ja kocham Polskę i nie chcę Polski na tej granicy. Chcę Polski na granicy polsko-ukraińskiej. Chcę Polski, która nie musi przyjmować wszystkich pod swój dach, ale musi potraktować wszystkich po ludzku i według prawa, skwitowała. Reżyserka wyznała, że nie chce, aby służba graniczna stosowała okrucieństwa wobec uchodźców na granicy polsko-białoruskiej. Nie chcę, żeby polscy żołnierze czy służby graniczne były zmuszane przez swoich przełożonych, czy przez władze, aby łamali prawo i stosowali okrucieństwo. Nie chcę tego, dodała Agnieszka Holland. Potem prowadzący show poruszył temat sceny przerzucania ciężarnej kobiety przez ogrodzenie oraz rozbijania szkła do termosu, z którego pili emigranci. Te słowa wywołały wzruszenie u Ewy Farnej. Wokalistka nie kryła łez.
Ewunia, wszystko okej? Zapytał Kuba Wojewódzki. Ewa Farna o wychowywaniu dzieci. Ewa Farna w programie Kuby Wojewódzkiego wypowiedziała się na temat wychowywania dzieci. Wokalistka wyznała, że jej pociechy są dwujęzyczne, ponieważ ona mówi do nich po polsku, a mąż po czesku. Staram się nie krzyczeć na dzieci. Mówię do dzieci w języku polskim, a mąż w języku czeskim. Nie ma konfliktów językowych, jest spoko bardzo. Cieszę się, że moje dzieci, tak jak ja, mogą być dwujęzyczne i dają radę. To jest super plus, skwitowała.